24 grudnia około godziny 7:45 doszło do tragicznego wypadku przy wyjeździe z Kołaczowa w pobliżu skrzyżowania na Ligotę Wielką. Kierujący samochodem marki Fiat 69-letni mężczyzna nie dostosował prędkości do warunków panujących na drodze, zjechał na przeciwległy pas ruchu i doprowadził do zderzenia z jadącym z naprzeciwka Volkswagenem, prowadzonym przez 54-letniego mężczyznę. Kierowca Fiata został zabrany przez służby medyczne, jednak poniósł on śmierć. Na miejscu przeprowadzono czynności procesowe. Śledztwo w tej sprawie prowadzić będzie prokuratura rejonowa w Dzierżoniowie.